Jesteśmy teraz na dolnym tarasie Achillesa w Achillionie. To, co teraz chcę Wam opowiedzieć, wiąże się z tą rzeźbą tu z tyłu. Jest to Fryne. Fryne, co ciekawe, była kurtyzaną pracującą w Atenach. Zresztą dorobiła się niezłej fortuny na swoim zawodzie. No i teraz pytanie, dlaczego nasza katolicka y, y, Empress y, Sisi postawiła jej pomnik tutaj. Otóż w audiodeskrypcji dowiedziałem się bardzo wielu rzeczy, ale w tej chwili powiem Wam tylko niektóre. Otóż Fryne była, była tak bogata, że swego czasu, gdy Aleksander Macedoński zburzył Teby, powiedziała, że okej, ja sama ze swoich pieniędzy mogę odbudować mury Teb, natomiast chciałabym, żeby była taka, taki napis: zburzone przez Aleksandra, odbudowane przez kurtyzanę Fryne. Fryne. Tak, to jest jej taki nickname, to nie jest jej prawdziwe imię, ale ono coś tam znaczy i podobno to jest, jest też wyrazem takiego sarkazmu i dystansu do samej siebie, że ona się postanowiła właśnie tak nazywać, ponieważ środowisko kurtyzan jej dało taką po prostu ksywkę. Drugą słynną rzeczą związaną z tą, z tą postacią jest to, że ona pewnego razu podczas pewnych uroczystości poświęconych Posejdonowi po prostu rozebrała się do naga, weszła do wody, wyszła z powrotem i wszyscy byli, generalnie byli zachwyceni. Szczególnie taki jeden malarz, który zainspirowany tą sceną namalował później słynne pojawienie się, wyjście Afrodyty z wody. Afrodyty, bogini piękna. Później były oczywiście inne, inne przedstawienia tego, tego faktu, ale podobno inspiracją właśnie jest ta, ta, to zagranie tej bohaterki, którą mam tutaj za sobą. Była też, była też trzecia sytuacja. W pewnym momencie obrażono, oskarżono ją o obrazę jakiegoś tam, powiedzmy, moralności publicznej. No i postawiono przed sądem. No i ona zrobiła to, co umiała najlepiej, to znaczy podczas swojej obrony po prostu rozebrała się tam do naga. No i cóż, i, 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 i znowu wszyscy oniemieli, a jej taka nieskaziciel, nieskazitelne piękno zostało odczytane jako po prostu no, znak od bogów i została zwyczajnie uniewinniona, ponieważ no, w starożytnej Grecji była taka, była taka jakby prosta filozofia, prawda, że piękno, dobro jest ze sobą związane. Czyli ktoś, kto jest przepiękny, musi być też dobry i sprawiedliwy. I została uwolniona. Później Fryne stała się bohaterką wielu romantycznych wierszy.
I wtedy właśnie z tych wierszy o niej dowiedziała się cesarzowa Sisi i postanowiła postawić jej tutaj tak, w tak eksponowanym miejscu pomnik. Bardzo ciekawa postać, bardzo się, bardzo byłem zaskoczony, słysząc to wszystko o niej. No, jest to miejsce eksponowane, ponieważ ona jest naprzeciwko naszego Achillesa zwycięzcy, którego to pomnik tutaj akurat postawił cesarz Wilhelm drugi, czyli kolejny właściciel tego miejsca. Do tego pomnika jeszcze sobie podejdziemy.